Cześć, mam na imię Marcin. Pracuję w firmie NaviExpert. Nasz zespół stworzył nawigację, która nie tylko doprowadzi Was do celu. Nasza nawigacja potrafi oszczędzić czas i ograniczyć stres na drodze. Wszystko dzięki szczegółowo dopracowanemu systemowi omijania korków. Tu w firmie nazywamy go Korkoterminator. Do celu prawie zawsze możesz dojechać jedną z wielu dróg. Jeśli mieszkasz w dużym mieście, błędem jest wybieranie zawsze tej samej trasy. Kierowca, który nie chce utknąć w korku, powinien dynamicznie dostosowywać się do sytuacji na drodze. To jest możliwe dzięki NaviExpertowi, bo nasz system zna aktualne informacje o natężeniu ruchu i dlatego właśnie wybiera najlepszą trasę. Pokażę, jak sam korzystam z NaviExperta. Kasia jest z Poznania i nie bardzo orientuje się w naszej miejskiej dżungli. Na nasz test wybrałem bardzo krótką trasę, zwykle zakorkowaną o tej porze dnia. Jednym kliknięciem wybieram jeden z ostatnio używanych punktów. Jeżeli jedziesz w nowe miejsce, możesz po prostu powiedzieć, dokąd chcesz jechać. Warszawa, ulica Wiolinowa dwa A. Z mapy wynika, że trasa przebiega głównymi ulicami Marynarską, Rzymowskiego, Doliną Służewiecką oraz Aleją Komisji Edukacji Narodowej. Zdaje się, że NaviExpert poprowadzi nas jednak inaczej. Ponieważ NaviExpert działa online, masz zawsze aktualną mapę i sama nie musisz niczego aktualizować. Przede wszystkim NaviExpert prowadzi tak, byś jadąc nie ugrzęzła w korkach lub nie trafiła na przykład na remonty drogowe, bo o nich też zbieramy dane. Sprawdziliśmy, ile można oszczędzić dzięki codziennej jeździe z nawigacją. Okazuje się, że możesz od dziesięciu do czterdziestu procent szybciej dotrzeć do celu. Jak było w naszym przypadku? Nie wierz mi na słowo. Pobierz NaviExperta ze strony getne kropka p l, przetestuj go sam, bezpłatnie przez siedem dni.